Poniedziałek, 23 tydzień zwykły. W pierwszym czytaniu z listu świętego Pawła Apostoła do Kolosan mamy już na początku dosyć odważne i dziwne stwierdzenie. Pisze Paweł: teraz raduję się w cierpieniach za was i ze swojej strony dopełniam niedostatki udręk Chrystusa w moim ciele dla dobra Jego ciała, którym jest Kościół. Z jednej strony cieszę się, że może cierpieć za kogoś, dla kogoś. Niesamowite, bo raczej unikamy cierpienia. A druga rzecz niesamowita, patrzę na Chrystusa jak na kogoś, kto ma w pewnym sensie niedostatek cierpień. Mówimy, jak to niedostatek? Przecież Chrystus wystarczająco cierpiał, przecież Chrystus umarł na krzyżu, przecież Jego ofiara jest wystarczająca. Ale ten brak czy niedostatek, który On mówi, że to są Jego cierpienia, które są potrzebne do budowania ciała Kościoła, one nie tyle świadczą o niedostatku Chrystusa i Jego misji, one świadczą o konieczności wzajemności w relacji. Świadczą o tym, że nie może być tak, że Chrystus zrobi wszystko za nas, a my nic nie będziemy robić i to jest wystarczające. No nie. Tam, gdzie jest miłość, musi być relacja wzajemna. Tam, gdzie ma być skuteczność i owocność, musi być relacja wzajemna. Kiedy tak patrzymy na swoje cierpienia, właśnie choćby w ten sposób, że ja razem z Chrystusem pomagam zbawiać świat, ja razem z Chrystusem pomagam budować Kościół, ja się to przyczyniam na swój sposób, na tyle, ile mogę. Ale to nie jest tak, że moje cierpienia są niepotrzebne. To nie jest tak, że mój krzyż nie jest potrzebny. To zdanie świętego Pawła, wydające się lekką herezją, ono jest bardzo pięknym, można powiedzieć, usensownieniem krzyża ludzkiego i nadaniem nadziei człowiekowi, że tak, wiem, cierpię, wiem, że to jest bolesne, ale ty też cierpiałeś. I skoro ja jestem chrześcijaninem, skoro jestem twoim uczniem, to chcę razem z tobą współtworzyć tę nową rzeczywistość, współtworzyć Kościół również przez dar mojego cierpienia. Tak samo pierwsze zdanie psalmu jest trochę zaskakujące, bo pisze psalmista: jedynie w Bogu szukaj spokoju, moja duszo. Rozmawia sam ze sobą, ale to stwierdzenie jedynie w Bogu jest zaskakujące, bo można powiedzieć: szukaj pokoju w przyjacielach, szukaj pokoju w samym sobie, szukaj pokoju w pieniądzach, szukaj pokoju w zdrowiu. No nie. On już jest po takich przejściach, po takim doświadczeniu, po takim życiu, że wie, że tylko Bóg może dać pokój serca. Że tylko Bóg może dać pokój serca. W innym miejscu Pismo Święte powie, nie ma pokoju dla bezbożnych. Więc on wie, że tylko Bóg może dać całkowity pokój serca. To jest szalenie ważne, bo naprawdę gonimy za bardzo wieloma rzeczami, bardzo wieloma ludźmi, bardzo wieloma gadżetami i to wszystko wydaje się nam potrzebne. Pytanie, czy to daje nam naprawdę pokój? Czy to nie jest tak, że powinniśmy bardziej szukać Boga, żeby być dużo bardziej spokojni?
I Ewangelia, która opowiada o uzdrowionym człowieku w szabat, w synagodze znajdował się człowiek, który miał uschłą prawą rękę. I uczeni w piśmie faryzeusze śledzą Jezusa, czy uzdrowi w szabat, Jezus go uzdrawia, no i zaczyna się jatka, jak to takie rzeczy można było zrobić. I tak patrząc z boku człowiekowi robi się żal. Zamiast cieszyć się, że jest coś dobrego, zamiast cieszyć się, że Chrystus pomógł choremu człowiekowi, zamiast cieszyć się razem z tym człowiekiem, że po prostu wreszcie jestem zdrowy, to nie. To nie, bo się skoncentruję na prawie, na przepisie, jeszcze będę miał żal do drugiego człowieka, że robi tak, a nie inaczej. Czasem w życiu tak jest, że zamiast cieszyć się z tego, że mamy człowieka, że mamy rodzinę, że mamy przyjaciół, że mamy bliskich, że coś nam się udaje, to potrafimy z powodu jakiegoś przepisu jednego czy drugiego tak ludziom zatruć życie i tak jątrzyć się jakimiś drobiazgami, że naprawdę żyć się nie chce. To jest ważne, żeby przy każdej dyskusji, czy przy każdej kłótni, przy każdym spieraniu się zadać sobie pytanie, czy naprawdę warto? Czy naprawdę warto? Czy nie lepiej naprawdę postawić na to, co jest miłością, co jest dobrocią? To nie jest odrzucanie przepisów, ale to jest ustawianie właściwej hierarchii, żebyśmy się nie zgubili drobiazgami, kiedy mamy tyle szczęścia wokoło. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.